Dzień dobry, dzień mąką. O, i ono zaraz będzie idealne. Mamy fajną kuleczkę, którą teraz rozwałkowujemy. Mam taki fajny, poręczny wałek. Robimy taki prostokąt. Ciasto jest bardzo elastyczne, wręcz idealne. Rozwałkowałam, mam taki prostokąt o wielkości około 35 cm na 45 cm. Więc teraz wykładamy naszą wcześniej przygotowaną masę serową. Wygląda przepięknie. Pięknie masa rozsmarowana. Więc teraz delikatnie będziemy zwijać. Można palce sobie właśnie tak mąką ogarnąć, żeby się nie kleiło. O tak. I będziemy to zawijać. Można sobie podsypywać tutaj mąką.
Mamy takiego fajnego węża. Następnie bierzemy nóż i kroimy takie mniej więcej fragmenciki. Tak to ma wyglądać. I tak wszystkie formujemy. Roladki wyglądają przepięknie. Następnie wkład do gotowania na parze wykładamy papierem do pieczenia i układamy nasze roladki. Pojemnik przepłukujemy, nalewamy czystą wodę, ewentualnie można odrobinę posolić i wkładamy nasze roladki. Przykrywamy, uruchamiamy program gotowania na parze, czas 12 minut. Czas upłynął. Widać, że roladki podrosły. Zajrzymy. Wyglądają przecudnie. Wykładamy na talerz. Wyglądają przecudnie, naprawdę. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak będzie smakować. Wygląda bardzo, bardzo fajnie. Serek się świetnie zrobił. Ale dobre, przepyszne jest, naprawdę smaczne. Troszkę smakuje jak pierogi, przyznam. Dzieciakom będzie smakować. Aleksandruś był i tutaj już próbował jednego i mówi, że jest mega. A moja taka rada, jeżeli komuś zostanie za dużo zrobi takich roladek, to można je śmiało podsmażyć. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają po usmażeniu. A więc rozsmarowuję odrobinę oliwy na patelni i czekam, aż się nagrzeje. I w takiej postaci są również przepyszne.